Zawiera uchwałę Świdnica. Świdnica Świdnica, która w sprawie kadencja przez pół godziny istnieje możliwość mieszkańców miasta Świdnicy.
Szanowna Rado, jest godzina piętnasta osiem, tak jak planowaliśmy zacząć po przerwie. Teraz jest czas dla mieszkańców. Zapisały się w zasadzie trzy osoby. Pierwsza osoba pan Jerzy Stadnicki, ale nie widzę pana Jerzego.
Szesnasta godzina miała być.
Nie, nie, była zmiana.
Ale ludzie mogą nie wiedzieć.
A ten pan wie o tej zmianie?
Najprawdopodobniej tak, bo siedział cały czas, jak żeśmy głosowali.
No to znaczy, że nie wie.
Ale siedział i słuchał nas przez, przez całą obecność.
Ale to bardzo często wie o tym.
Panie Januszu, ja wierzę, że słuchamy się nawzajem. Proszę Państwa, wyjątkowa sytuacja, że poprosił o głos pan Motyka. Nie jest to mieszkaniec Świdnicy, ale chciał zabrać głos z racji tego, że no nikomu tutaj nie zabieramy głosu. Proszę pana Motykę o zabranie głosu i proszę o tą dyscyplinę, tak maksymalnie pięć minut.
Dzień dobry wszystkim Państwu. <clears throat> Ja tak wstępnie zwracam się z prośbą do Pana Przewodniczącego o udzielenie mi dziesięciu minut, bo nie będę w stanie.
Tak, jeżeli troszkę pan po prostu przedłuży, to, to uwzględnimy to.
Ale poprzednik zrezygnował z własnej woli, ma Paweł, no to może pan spokojnie dziesięć minut powie.
Panie Januszu, tak, będziemy zwracać uwagę na czas. Jeżeli będzie się przedłużało, to wtedy będziemy reagować.
Witam szanownych Państwa, Panią Prezydent, zastępców i przewodniczących Rady Miasta i wszystkich radnych i wszystkich tu obecnych. Powiem tak, no, przyjechałem tutaj tak naprawdę nie w swojej sprawie, ale w sprawie społecznej. Ja pochodzę z Kłodzka. Prowadzę działalność gospodarczą, prowadzę sklep. Dowiedzieliśmy się, że u Państwa w, w Państwa mieście ma odbyć się koncert zespołu satanistycznego. No i, i w związku z tym, że Kłodzko przez wiele lat było doświadczane takimi zespołami, wielokrotnie udało się zapobiec tam, takim koncertom yy, dzięki protestom społecznym. Na wstępie, na wstępie gorąco zwracam się do wszystkich Państwa o to, aby ten koncert nie miał miejsca tutaj, ponieważ ja za chwilkę uzasadnię i udowodnię dlaczego. Kilka dni temu, bo sprawa jest gorąca, właściwie z ostatnich chwil, zwróciliśmy się do pani prezydent z taką petycją, którą podpisało dwieście czterdzieści siedem osób zaledwie w ciągu jednego dnia. Tą petycję osobiście dowiozłem tutaj, też odbyło się spotkanie z panią prezydent i z uwagi na to, że sprawa jest taka z ostatniej chwili, to chciałbym tylko te kilka zdań przeczytać z tej petycji, bo być może, że nie wszyscy mieli możliwość zapoznania się. Szanowna Pani Beata Moskal-Słaniewska, prezydent miasta Świdnicy. Z wielkim zaniepokojeniem obserwujemy możliwość koncertowania w mieście Świdnicy zespołu satanistycznego Vader. Jako ludzie wierzący, ale również jako ludzie związani pośrednio z kulturą widzimy wielkie zagrożenie ze strony zespołów krzewiących kult szatana, zła i śmierci. Nie ma to nic wspólnego z pięknem, miłością, godnością i poszanowaniem życia ludzkiego jako wartości nadrzędnej. Nawet ludzie niewierzący, ale zaliczający się do środowisk humanistycznych z niesmakiem i ostracyzmem podchodzą do tego typu wyrazu ekspresji artystycznej. Nie chodzi tu o cenzurę, co jest pierwszym zarzutem przeciwko ludziom stawiającym opór tego typu zjawiskom. Promocja satanizmu jest w Polsce zabroniona. Chodzi o przekaz, jaki niesie za sobą taki koncert i antykultura, którą próbuje się w ten sposób promować. Mamy nadzieję, że nasze argumenty będą bezpośrednią przyczyną niewydania przez Urząd Miasta w Świdnicy zgody na koncert zespołu Vader. Podpisało się dwieście czterdzieści siedem osób. Jak, jak jest mi wiadomo, też takie petycje spływały tutaj ze, ze strony Świdniczan, mieszkańców Świdnicy, którzy no, świadomi tych zagrożeń po prostu <clears throat> też zwracają się z taką prośbą o, o jednak mm, zablokowanie możliwości tego koncertu. Z łatwością można znaleźć dowody, jaką muzykę przedstawia zespół na stronach internetowych. Wystarczy wpisać Vader org teksty i tam się wyświetlą teksty. Jest dwa w języku polskim. Są po prostu przerażające. Są przerażające, pozostałe teksty są w językach, w języku angielskim. Chciałbym tylko Państwu zacytować kilka wybranych słów takich, bo nie będę całych tekstów czytał, bo nie o to chodzi. To jest na przykład utwór pod tytułem Trupi jad. Opuszcza grób, by pić gorącą krew. Pośród cmentarnych dróg czeka. Pożąda krwi, by w ogniu strącić duszę. Czarna śmierć zaciska kły, śmiertelny sen i zimny grób czeka cię. Nienawiść w oczach, a w ustach słodki smak gorącej krwi. Odbiera życie i daje śmierć. Czarna śmierć, trupi swąd, rozkładu swąd. To jest jeden utwór. Nie będę czytał dalej, może posłużę się jeszcze następnym. Po prostu właściwie te utwory wszystkie są no, w, w tym stylu. Są też w języku angielskim i myślę, nie są jeszcze rozczytane, przetłumaczone, ale, ale że tak powiem, mogą być jeszcze bardziej groźne słowa. Ja kiedyś prowadziłem, dawno, wiele lat temu prowadziłem dyskoteki <clears throat> Za moich młodych lat, w, te, w tej chwili mam pięćdziesiąt cztery lata i to było prawie trzydzieści lat temu. I interesowałem się muzyką i stąd też mam tą wiedzę, interesuję się zagrożeniami duchowymi. Proszę Państwa, to naprawdę są groźne sprawy i to nie są żarty. Przekaz to jest tak, dam takie porównanie z życia naszego codziennego. Czasami w radiu usłyszymy jakiś utwór taki skoczny, taki melodyjny, nam tak wpada do serca, że nam się tak podoba i sobie go nucimy. Jeden dzień, drugi, trzeci, czwarty, dziesiąty, później za miesiąc przypominamy sobie, śpiewamy, ktoś zaśpiewa. I zasada jest taka sama, że wyśpiewane takie teksty z taką pełną nienawiścią, z taką wampiryzmem zapadają w serca tych słuchaczy, w podświadomość. To mogą potwierdzić wszyscy egzorcyści w Polsce. Zapadają, zapadają w podświadomość. Czym to się kończy? Kończy się tym, że takie osoby później wpadają w stany lęku, depresji, koszmarów nocnych, bezsenności i niektórzy, żeby to wyciszyć w sobie, bo nie radzą sobie z tym, niektórzy śpią z zapalonym światłem. To wszystko po takich koncertach. Żeby to wyciszyć, sięgają po narkotyki, a co się dalej z tym wiąże, to Państwo chyba wszyscy macie świadomość. Chciałbym tylko zacytować tutaj, mam taki wykaz księdza doktora Sowy, Przemysława Sowy, który wypowiada się, jest taki tutaj wykaz wielu zagrożeń i wypowiada się w ten sposób. Odwrócony krzyż, trzy szóstki, pacyfka, krzyż Nerona symbolizują, moment, momencik, tu jest, czy nosiłeś jakieś symbole satanistyczne, symbole śmierci czy obcych kultów? Symboli satanistycznych typu pentagram, odwrócony krzyż. Odwrócony krzyż ma jeden z członków zespołu, jak wejdziemy na stronę tego zespołu, jest po prostu widoczny gołym okiem. Odwrócony krzyż, czyli to jest symbol satanistów. To jest symbol satanistów. Jeszcze tylko zacytuję jedno zdanie odnośnie muzyki. Nawet słuchanie muzyki bez zrozumienia obcojęzycznych utworów zawierających treści satanistyczne, dekadenckie, nihilistyczne czy wyrażające fascynację śmiercią może skutkować zniewoleniem, gdyż cała twórczość danego zespołu jest skażona duchem złym. Ja bardzo Państwa proszę, bo to jest tak jakby ostatnia deska ratunku. Zwracam się z ogromną prośbą, nie w imieniu tylko swoim, ale w imieniu setek mieszkańców Dolnego Śląska, bo podpisało się na tej petycji, pod tą petycją podpisało się osoby z dwudziestu czterech miast, miejscowości, takich jak Wrocław, Wałbrzych, Kudowa, Polanica, No ze Świdnicy to już wie, wiemy. Kłodzko i inne takie, więc to jest naprawdę, gdyby ktoś chciał zarzucać, że to jakaś polityczny atak jest, no to, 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 to już jest to obalone, że przecież to są osoby, które kompletnie nie mają związa- żadnego związku ze Świdnicą, bo słyszałem takie właśnie zarzuty, że, że to polityczna zagrywka, że chce, ktoś tam chce, że tak powiem, no, zaszkodzić władzy. Nie. To jest dowód na to i można to sprawdzić, bo lista osób jest złożona na ręce pani prezydent. Gorąco o to proszę. Jeśli chodzi o uczestników koncertu, no, prawdopodobnie to jest pięćset osób. I, no i pięćset osób skażonych takimi treściami, to naprawdę w przyszłości może się to źle kończyć dla Świdnicy. Będą, no będą konsekwencje tych uczestnictwa w tych koncertach, bo nie da się inaczej po prostu. Ja też chciałbym prosić o to, żeby Państwo z ciekawości zwykłej skonsultowali też może z, z księżmi egzorcystami, czy tutaj z kurii świdnickiej, czy z innych miejscowości. Wiedza na ten temat jest dostępna w internecie. Że tak powiem, my nie potępiamy tych członków zespołu, żeby tu była jasność. Oni po prostu, coś w ich życiu się wydarzyło takiego, że oni weszli na taką drogę. Ich po prostu trzeba ratować. No, oni wołają w ten sposób jakoś o pomoc, o ratunek. No ale nie może być tak, że będą zakażać, zarażać wszystkich innych, bo skutki są straszliwe. Bardzo gorąco proszę i no, chcę użyć nawet słowa błagam w trosce o, o, o mieszkańców Świdnicy. Zablokujcie Państwo ten koncert. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, to nie jest czas na dyskusję. Później po naszym kolejnych, kolejnych uchwałach będą wolne wnioski i wtedy będzie ten czas na dyskusję. Proszę Państwa, proszę Pana Przewodniczącego Mariusza Lacickiego o prowadzenie dalszej części sesji.
Dziękuję, panie przewodniczący. Na dzień dzisiejszy ogłaszam.